Kredyt konsolidacyjny to kredyt na spłatę innych kredytów, a więc jest on przeznaczony dla osób, które mają już na swoim koncie kilka kredytów gotówkowych, czy wykorzystanych limitów na kartach kredytowych, czy limitach w koncie osobistym. Kredyt konsolidacyjny ma równie wielką grupę zwolenników, jak i przeciwników. Przeciwnicy podkreślają przede wszystkim wysokie koszty kredytu konsolidacyjnego, natomiast zwolennicy tego rozwiązania podkreślają, że jest to niejednokrotnie ostatnia deska ratunku dla osób, które nie radzą sobie z obsługą swoich zobowiązań kredytowych. No i rację trzeba przyznać obu stronom. Na pewno kredyt konsolidacyjny nie jest najtańszym rozwiązaniem. Jest to kredyt zazwyczaj długoterminowy, którego oprocentowanie jest wyższe niż średnie oprocentowanie zwykłych kredytów hipotecznych. Natomiast rzeczywiście jest on przeznaczony dla osób, które, można powiedzieć, stoją już pod ścianą, nie mają innego wyjścia i po prostu nie radzą sobie z obsługą swoich kredytów gotówkowych. Dla takich osób alternatywą wobec zaciągnięcia kredytu konsolidacyjnego jest już tylko ogłoszenie bankructwa niewypłacalności finansowej. Z zaciągnięciem kredytu konsolidacyjnego nie należy zwlekać. Jeśli pojawią się już jakieś opóźnienia w spłacie dotychczasowych kredytów, uzyskanie takiego kredytu może być bardzo trudne. Banki bardzo rygorystycznie podchodzą do kwestii regularnego spłacania wcześniejszych kredytów, a więc warto sięgnąć po tą ostatnią deskę ratunku wtedy, kiedy jest ona jeszcze dostępna.